Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Wracamy po moich, można powiedzieć, perypetiach życiowych, ale to nie o tym. Wracamy razem z moim synem
Siema.
i próbujemy dalej iść w tą historię, przejść, także wracam już i wracamy z It Takes Two. Myślę, że jeżeli będzie jakiś dzień wolny, to będzie na pewno też live z Graveyard Keepera, no i live z Rafta, także zapraszam, zapraszam. Mam nadzieję, że już takiej dużej przerwy nie będzie. Teraz musiałem sobie zrobić, bo miałem różne tam dylematy i tak dalej. Dobra, ja dołączam, nie?
No.
Aha, bo to było z tym samolotem. Czekaj, ja tu mnie musiałem strzelać chyba, nie?
Focus on flying!
Czekaj, bo ja coś tu sobie przypominam.
Crash into anything!
three sixty, uga, uga, uga.
Wow! And I thought the match gun packed a punch.
W lewo czy w prawo?
W lewo. Ładnie.
Obiłem, obiłem się, obiłem, obiłem, obiłem.
Cody, the gates are closing!
Unikam!
Dobra, git. Git. Ładnie. Jasny git. Tak czułem.
Careful! Basically made out of sticks!
Dobra, żyjemy. Albo i nie żyjemy.
A to są wiewiórki?
Musisz strzelać.
Nie.
Tak.
Ale czemu do nich? Przecież...
My się pokłóciliśmy w ostatnim.
Tak?
Bo my ją zamiast zabić, to żeśmy uratowali, wiesz. To tam strzelaj, a ja będę uciekał najwyżej jak się spływa.
Dobra.
Unikać mam czegoś, czy nie?
Yy, nie wiem, Daniel.
Lewo, prawo!
Crash the plane!
Dobra, obróć się. Obróć się, obróć się, ja już to poradzę. Obróć się.
Czekaj. Bo ja nie wiem, czy jest coś z tyłu, ale nikt nie leci za nami.
Dobra, nie ma.
Chyba.
Nie, nie ma. O!
Uważaj.
Behind us!
O, lipka! Zestrzel go! Dostajemy! Trzy życia mamy.
Dostał, dostał.
My mamy mniej.
Ty no leć. Jakby, gadaj mi, gadaj mi jakby coś już było z przodu.
Dobra. Cud!
Co jest?
Dankę, obróć się. A nie, jednak się nie obróć. O cholera. Freddy Fazbear.
Nie wiem, która dziura.
Ciul, lecę góra.
Okej.
O, ja kocham tą grę. No eee!
Czekaj, czekaj.
Jedno życie, twoja wina.
<laughs>
No i koniec przygody. Gacie się spalą za chwilę.
Dobra, dostał, ale czekaj.
Ej, leci za, to, za tobą.
Aj, aj, aj.
Ja kocham tą grę. To latanie jest takie satysfakcjonujące. Ty tego nie czujesz, ale napadzie to jest takie fajne.
<laughs> Ty, ty blisko jesteśmy. A ja tu mogę przycelować.
trzysta sześćdziesiąt, ula, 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 ula. Jakie to jest satysfakcjonujące, chłopie.
Górne?
Tak, tam gdzie przedtem. O cholera. Freddy Fazbear. No i zrobił.
Przy... Musisz wyżej, Daniel.
Ale ja tego nie widzę.
Czekaj, bo leci.
Przyspieszenie! Zgubiliśmy go?
Czekaj, bo tu jeszcze gdzieś coś będzie.
Przed nami! Leci teraz za nami!
Widzę. Dostaję.
Dobra, ja będę, dobra, ja, ja będę omijał, chłopie.
Strącony.
Pa, jaki profesjonal flyer zrobię.
No wiewiórki były tak zabezpieczone, to to jaja.
No, tata!
Co? No to mi mów, że z przodu, bo ja patrzę do...
Ej! Nura! Kręć, kręć, kręć!
Wylatujemy chyba.
Nie, tak, nie, nie.
Tak, dom.
Wiedziałem. I ty się tu musisz z nim bić. Co to? No nie wiem, nie wiem, się mi takiego.
Czekaj.
Say goodbye, little doll. Can't wait to smash your wood.
<laughs>
I can't wait to kick your furry ass.
No nie mówcie, że będę się z nim bił.
Dawaj.
Ty, to jest Mortal Kombat zrobili normalnie.
No.
Tylko że na myszce.
A!
Aha!
Ja mam kierować!
Jak? Jak ty wypadłeś? Nie wypadłeś z tego samolotu?
Nie.
Nie, ja tam siedzę normalnie. Ale nie wiedziałem, że ja mam kierować. Ty, to wygląda serio jak Mortal Kombat. O, to jest Mortal Kombat.
To, a co ci powiedziałem?
No wiem, słyszałem, ale... Mega dobrze wygląda jeszcze jak ta postać odpada.
Co, czekaj.
Oś! Jak on w ciebie leci, to zmienia trajektorię statku. Ej!
Co to było?
Statek przeważasz! Równomiernie musicie być, jak jesteście...
Ty, ty nie mówisz, że z, z, walczę z wiewiórką czy z Liu Kangem?
Porób go! Popa w dupę! Pięknie!
<laughs> Kao!
K O! Wrong number!
Czekaj.